Cześć wszystkim, witam w kolejnym odcinku Dying Light. Jak wiecie, niestety w poprzednim odcinku zginęliśmy, więc zaczynamy od punktu, w którym skończyliśmy poprzedni odcinek. Ja tutaj jestem od razu w wiosce, żeby nie tracić waszego czasu. Będziemy starać się rozwalić i oczyścić tą osadę. Zapraszam do oglądania. Myślę, którędy tutaj, w którym miejscu trzeba zamknąć tą bramę. W tamtym miejscu. Ile mamy tych zombiaków? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem zombie. Ten chyba jest najbliżej, więc spróbujemy jego najpierw rozwalić. To było dosyć proste. Dobra, lecimy do następnych. Dobra, zostało nam już...
No, wreszcie udało się ją zabić. Czy to już wszystko, czy jeszcze... No jeszcze zostało trzech, z tego co widzę.
Trzeba zamknąć bramę, zanim więcej tych śmierdzieli tu wlezie.
Jeszcze jeden nam został. Jak widzicie, <clears throat> przepraszam, odblokowała nam się bezpieczna strefa i musimy znaleźć przywódcę osady.
Tak? Kto tam idzie?
Przysłał mnie Rais. Mam coś odebrać.
O Boże, to jeden z ludzi Raisa. Co ja teraz zrobię?
Powiedz mu, żeby sobie poszedł. Jak będziesz miły, to może da nam spokój. Albo lepiej wyślij go do Gursela. On będzie wiedział, co zrobić.
Proszę, my nic nie wiemy. Idź pogadaj z Gurselem. Mieszka nad sklepem.
Dobra, więc idziemy poszukać niejakiego Gursela.
Kto tam?
Hej, kto tu dowodzi? Rais mnie przysłał.
Musisz pogadać z Gurselem. Zajrzyj do dużego domu pośrodku wioski. Mieszka na piętrze. Tylko uważaj na jego kobietę. To diabeł wcielony.
Ech, dzięki.
Dobra, a więc gdzieś na środku, nad sklepem. Myślę, że to może być tutaj gdzieś.
Hej, jest tam kto?
Ciszej tam!
Ściągniesz potwory.
Pozbyłem się ich, ale lepiej wzmocnijcie bramę, zanim przylezie ich więcej.
Pozbyłeś się? Kompletnie?
Jesteś Gursel? Przysłał mnie Rais.
A, ty robisz dla Raisa. Coś czułem, że to zbyt pięknie wygląda.
Już dość zabraliście. Już więcej nie damy. Firkin, powiedz mu.
Ayla, proszę, już lepiej ja z nim pogadam.
Tak nas nie można traktować. Firkin, skopię ten twój zad. Dalej, Firkin, lej go w łeb.
A miły Bóg! Kurczę, nie chcę kłopotów, ale płaciłem już w tym miesiącu. Niedługo nic już nie będę miał.
To zupełnie nie mój problem. Rais ma dostać pieniądze. Jak nie, tobie i twojej kobiecie może stać się krzywda.
W dupie mam twoje groźby. Skop mu zad, Firkin!
Weź, daj spokój, Ayla! Dobra, masz, nic więcej nie mam.
Prawdziwy facet by mu dokopał.
Nie będę przeszkadzał. Masz chyba większe problemy niż brak pieniędzy. Dobra, Karim, mam kasę od Gursela. Nienawidzę się teraz, ale kasę mam.
Odraza do siebie zanika z czasem. Została jeszcze jedna zbiórka ze stacji promów na Starym Nabrzeżu.
Jest tu prom?
Był, zanim marynarka nie posłała go na dno zatoki. Dziesiątki ludzi ugrzęzły tam, czekając na następny, ale nie było żadnego następnego.
A więc są tam ludzie.
Znajdziesz ich na wschodzie.
Zostały jakieś łodzie?
Tak, ale każda łódź, która próbuje opuścić zatokę, ląduje na jej dnie.
A więc musimy odebrać haracz na przystani promu. Zaraz zobaczymy, gdzie to dokładnie jest. Znowu dość spory kawałek, więc nie ma na co czekać i lecimy. A, tu jest drut kolczasty, więc prawdopodobnie i tak nie dalibyśmy rady wejść.
Dobrze, a więc dotarliśmy na bezpieczną strefę i teraz musimy pogadać z Morganem.
Przyszedłem po przesyłkę dla Raisa.
Już z powrotem? Dopiero co się wam opłaciliśmy, krwiopijcy.
Jestem tylko kurierem. Staram się tylko przeżyć jak każdy.
Tak? My też. Rais powiedział, że będzie nas chronił, jeśli mu zapłacimy. Ale jak na razie tylko bierze forsę. Nie ma żadnej ochrony, tylko groźby. Ty jesteś inny?
Słuchaj, ja naprawdę nie mam na to czasu. Nie utrudniaj. Czy jak wam uświadomię, jak łatwo byłoby swajczyć całe to miejsce, dostanę kasę?
Jezu Chryste! Wszyscy jesteście pieprzonymi potworami. Cała forsa jest tu w środku. Zabieraj i spierdalaj.
Nie robię tego z własnej woli. Wierz mi, że zdecydowanie bardziej wolałbym wam pomagać.
A jednak trzymasz z nimi, no nie?
Dobra, więc musimy zebrać skądś kasę. Aha, tutaj. Dobra.
Dobra, Karim, odebrałem pieniądze z przystani promu. Będę się za to smażyć w piekle.
Witamy w klubie. A teraz wracaj tutaj po swoją nagrodę. Dobra robota.
Dobra, więc musimy zanieść pieniądze Raisowi. Ja postaram się tutaj dodać kolejny punkt do naszej siły. Twoje kopnięcie ma 10% szans na ogłuszenie wroga. Ogłuszonych przeciwników zabija się o wiele łatwiej. Naciśnij E, aby aktywować kopnięcie. A więc wybiorę to. I zobaczymy, jak to nam będzie służyć. I wracamy z powrotem. Kawał drogi przed nami. No praktycznie cała mapa. Dobra, lecimy.
Crane! Crane, odbiór!
Coś nie tak?
Ktoś się przemienił na 18. Robimy co możemy, żeby ogarnąć sytuację, ale... Nie będę owijać w bawełnę. Crane, potrzebujemy tej antyzyny na już!
Rais obiecał mi dwie skrzynki, Brecken. Dwie skrzynki! Staram się na nie zarobić jak najszybciej.
Tylko, Boże, tylko się pośpiesz!
Tylko sprawdzę tylko, którędy tutaj będzie najłatwiej. No w sumie idziemy w miarę dobrą drogą. Nie, lepiej tamtędy w sumie nie iść. Ominiemy to idąc drugą stroną. Chociaż nie, no w sumie byłoby najlepiej tamtędy pójść, ale może spróbujemy trochę mniej inwazyjnie pójść gdzieś górą.
Crane, jak daleko jesteś?
Nie wiem, jakoś w połowie drogi.
To dobrze. Chcę, żebyś odwiedził jedno miejsce.
Po co?
Jeden z naszych patroli zniknął gdzieś w okolicy rynku.
To chyba twój problem.
Od teraz to też twój problem. Dowiedz się, co z nimi, albo nie pokazuj się tutaj.
Dobra, więc w drodze powrotnej musimy dojść do jakiegoś patrolu. Czy nas coś jeszcze goni? Nie. Dobra, więc sprawdzę, w którym miejscu to jest. No gdzieś w prawą stronę.
Jeszcze dosłownie kawałeczek.
A, nareszcie.
No chyba właśnie wykonaliśmy jakąś misję poboczną.
Kim jesteś?
Nick Pesto, Amerykanin tak jak ty.
Dobra, więc lecimy dalej.
Przyjechałem na igrzyska. Jestem z tych, co wołają USA, USA! Harańczycy tego nie cierpią. Śmieszne. Walić ich, co nie? Zagraniczniaki, nie znoszę ich.
Wygląda na to, że Harańczycy też cię nie lubią.
Ha, jak się zaczęła ta sprawa z zombie, mówiłem, wow, ale szal. Pomyślałem, że Raisa w sumie lubię, więc trzymałem się z jego gangiem. Ale potem wszystko się zjebało.
A oni wykopali cię na ulicę z zawiązanymi rękami.
To ich wersja. Tak czy siak chcę spróbować w wieży. No i dobra, panie ziomek, jest interes. Ty mnie zabierzesz do lśniącej wieży, a ja ci dam coś, czego nie ma z pewnością nikt w tym całym kebabowym pierdziszewie.
Dobra, nie będziemy teraz mu pomagać, mamy ważniejsze rzeczy na głowie. Lecimy znaleźć zaginiony patrol.
Chyba znalazłem twój patrol. Coś rozerwało tych ludzi na strzępy.
Przeszukaj ciała. Musisz znaleźć małą kopertę z dokumentami. Uważaj, by ich nie uszkodzić. Są warte więcej niż życia gnojków.
Oż ty w mordę!
Niestety zginęliśmy kolejny raz. Zostaliśmy ostrzelani przez jakiś patrol, no. Następnym razem będę musiał chyba się wyposażyć w jakąś konkretną broń, najlepiej strzelającą. Ale to już w następnym odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie i zapraszam do następnych odcinków. Trzymajcie się. Cześć.